Film zaczyna się od pary, Jamesa Fostera i jego żony, Em, którzy spędzają czas w kurorcie. Niedawno przylecieli z USA do nadmorskiego kraju o nazwie Litolka. James jest z zawodu pisarzem, lecz jego ostatnia książka poniosła sromotną klęskę. Z drugiej strony Em jest córką bogatego biznesmena. Choć niedawno się pobrali, ich związek nie układa się najlepiej. Dlatego też wzięli te wakacje, aby wypełnić lukę między nimi. W kolejnej scenie dowiadujemy się, że Litolka to bardzo biedny kraj, w którym większość mieszkańców żyje poniżej granicy ubóstwa. W rezultacie ośrodek jest ogrodzony ze wszystkich stron, aby zapewnić, że miejscowi nie wejdą do środka. Jednak jednemu z nich udało się przedostać. Obecnie wywołuje chaos na swoim quadzie. Zamieszanie przyciąga uwagę Jamesa, a kiedy dociera na miejsce, podchodzi do niego piękna kobieta o imieniu Gabi. Natychmiast angażuje się w rozmowę i ujawnia, że jest wielką fanką jego pracy. Słysząc to, James jest nieco zaskoczony, ponieważ jego książka była kompletną porażką. Niemniej jednak dziękuje jej i wspomina, że pracuje nad drugą częścią. Po chwili podchodzi do nich jej mąż, Alban, i podaje rękę Jamesowi. Następnie zaprasza Fosterów na kolację tego wieczoru. Następnie scena przenosi się na kolację, gdzie wszystkie cztery osoby wydają się dobrze bawić. Gabi ujawnia, że jest drobną aktorką pracującą dla reklam, podczas gdy Alban jest architektem. Kiedy przychodzi kolej na Jamesa, wspomina on, że przez ostatnie 6 lat nie był w stanie napisać żadnej książki. Dzieje się tak, ponieważ nie ma do tego inspiracji. W odpowiedzi Alban mówi, że prawdopodobnie znajdzie inspirację tutaj, w Litolka. Następnie sugeruje, aby wszyscy wyszli jutro poobserwować miasto. James trochę się waha, ponieważ kraj ten jest znany z tego, że jest bardzo niebezpieczny. Władze kurortu wyraźnie ostrzegły turystów, aby pozostali na terenie obiektu. Jednak Alban zapewnia ich, że jest bezpiecznie, więc w końcu się zgadzają. Następnego ranka cała czwórka wynajmuje samochód i po przekupieniu lokalnego strażnika opuszcza teren ośrodka. Następnie jadą wzdłuż wybrzeża, aż docierają do pięknego miejsca. Czwórka parkuje pojazd i spędza cudowny czas na plaży, delektując się drinkami i rozmawiając o swoim życiu. W międzyczasie Jamesowi nagle zachciało się siusiu, więc udał się za róg. Niespodziewanie, gdy to robi, dzieje się coś bardzo dziwnego. Gabi podchodzi do niego od tyłu i zaczyna go pieścić. James również się nie opiera i dochodzi. Kilka godzin później robi się bardzo ciemno, więc grupa ostatecznie decyduje się odejść. Ale ponieważ większość z nich jest nadmiernie pijana, James otrzymuje zadanie prowadzenia. Po drodze robią kilka niedelikatnych żartów i rozmawiają o nędznym stanie Litolka. Niestety, James rozprasza się i potrąca pieszego. Ten umiera na miejscu, co doprowadza grupę do szału. Em sugeruje skontaktowanie się z policją, ale Gabi odradza jej to. Wspomina, że policjanci w tym kraju są bardzo skorumpowani i jeśli dowiedzą się o tym incydencie, z pewnością wszystkich zabiją. Słysząc to, Fosterowie wariują jeszcze bardziej, więc szybko wracają do ośrodka i idą spać. Następnego ranka Jamesa budzi głośne pukanie do drzwi. Kiedy je otwiera, na zewnątrz zastaje policjantów.
W jakiś sposób dowiedzieli się o incydencie i są tutaj, aby aresztować Fosterów. Po chwili James i Em zostają zabrani na komisariat w celu przesłuchania. Ta ostatnia zostaje zabrana w inne miejsce, podczas gdy James zostaje zamknięty w zaciemnionym pomieszczeniu. Wtedy pojawia się detektyw Trash i informuje go, że ostatniej nocy zabił niewinnego farmera. Zgodnie z prawem, James otrzyma karę śmierci. Co gorsza, katem będzie nie kto inny jak syn farmera, który ma zaledwie 9 lat. James zalewa się łzami, mówiąc, że jest za młody na śmierć. Nieustannie błaga, że to był tylko wypadek i nie zrobił tego celowo. Niespodziewanie detektyw Trash ujawnia, że w tym kraju istnieje inna zasada, która pozwoli Jamesowi odejść jako wolny człowiek. Zgodnie z zasadą, będzie musiał zapłacić znaczną kwotę pieniędzy. Następnie rząd sklonuje jego ciało i zamiast tego wymierzy mu karę śmierci. Jedynym warunkiem jest to, że James będzie musiał oglądać egzekucję. Zgodnie z oczekiwaniami, James wybiera drugą opcję i zostaje zaprowadzony do bankomatu. James wyjmuje dużo gotówki i daje ją detektywowi. Następnie grupa pracowników więzienia zaczyna go mierzyć. Następnie wyposażają go w kilka dziwnych urządzeń i wysyłają do pokoju. Tam James otrzymuje polecenie wejścia do basenu wypełnionego dziwnym czerwonym płynem. Gdy tylko to robi, doświadcza licznych wizji, które głęboko go niepokoją. Następną rzeczą, jaką wie, jest to, że budzi się w łóżku, obficie się pocąc. Wkrótce jego żona, Em, podchodzi do niego i wyjawia, że jego klon został pomyślnie stworzony. Następnie prowadzi go do pokoju, a James jest zaskoczony, gdy widzi swojego sobowtóra. Wyglądają dokładnie tak samo, a klon ma nawet wspomnienia oryginalnego Jamesa. Po chwili rozpoczyna się proces egzekucji, którego świadkami jest wiele osób. James i Em są również zmuszeni do oglądania zgodnie z zasadami. Wkrótce w pokoju pojawia się 9-letni chłopiec z oczami pełnymi zemsty. Nie marnuje czasu i nieustannie dźga bezbronnego klona, który został przywiązany do słupa. Em jest przerażona tym widokiem, ale James wydaje się być niesamowicie zaintrygowany. Tego wieczoru para wraca do swojego pokoju i zaczyna pakować swoje rzeczy, aby opuścić ten kraj. Jednak James nagle zdaje sobie sprawę, że brakuje jego paszportu. Przeszukuje cały pokój, ale go nie znajduje. Wkrótce potem odwiedza recepcjonistkę i pyta, czy ma jego paszport. Kobieta odpowiada nie, ale mówi, że może przedłużyć jego pobyt o tydzień, jeśli chce. James kiwa głową, jakby chciał tu być. Później, gdy wraca do swojego pokoju, Gabi go przechwytuje. Przeprasza za cały incydent i mówi, że chce się czymś podzielić. James nie chce z nią rozmawiać, ale po wielu naleganiach zgadza się. Następnie oboje siadają i rozmawiają przy kilku drinkach. Gabi ujawnia, że kilka lat temu ona i jej mąż przyjechali do tego kraju po raz pierwszy. Alban został zakontraktowany do budowy basenu bez krawędzi w hotelu. Jednak pewnego dnia doszło do dziwnego wypadku, w którym zginęło dwóch robotników. Alban został natychmiast aresztowany pod zarzutem zaniedbania i wtedy dowiedzieli się o programie klonowania.
Gabi mówi, że chociaż jest to dziwne prawo, może być prezentem dla bogatych ludzi takich jak oni. Ujawnia również, że wielu turystów przyjeżdża do Litolka tylko po to, by zobaczyć ich klony. W następnej scenie Gabi zabiera Jamesa do swojej willi, gdzie kilku ludzi z zachodu, takich jak oni, dobrze się bawi. Okazuje się, że utworzyli oni tajną społeczność, której członkowie lubią zabijać lokalnych mieszkańców. Następnie płacą rządowi duże pieniądze w zamian za egzekucję swojego klona. Alban wydaje się być integralną częścią tej społeczności, ponieważ był pierwszym, który odkrył schemat klonów. W tej chwili jest widziany siedzący ze swoją kochanką, ale Gabi nie wydaje się tym przejmować. Dzieje się tak, ponieważ ona również ma swobodę spotykania się z innymi mężczyznami, tak jak James. Gdy grupa angażuje się w rozmowę, jeden z nich proponuje, aby dziś wieczorem podnieść stawkę. Postanawiają więc przeniknąć do domu właściciela ośrodka i brutalnie go zabić. Słysząc to wszystko, James jest nieco wstrząśnięty, ponieważ uważa całą sprawę za nieetyczną. Jednak grupa ostatecznie przekonuje go, mówiąc, że zamierzają się tylko zabawić. Kiedy zegar wybija 12, przybywają do rezydencji i dzwonią do drzwi. Pokojówka odbiera, ale natychmiast zostaje ujarzmiona. Następnie grupa pędzi na główne piętro i wywołuje chaos. Biedny właściciel był w trakcie romantycznej sesji ze swoją dziewczyną, ale teraz oboje zostali związani. Po zabawie z nimi Gabi wręcza Jamesowi broń i prosi go o zastrzelenie właściciela. Ten jednak odmawia. Właśnie wtedy pojawia się ochroniarz i strzela do grupy. Alban zostaje postrzelony w nogę, ale zanim ochroniarz może wyrządzić więcej szkód, Gabi strzela do niego. Podczas chaosu właściciel, jego dziewczyna i pokojówka również zostają zabici. W następstwie grupa sprowadza Albana z powrotem do ośrodka. Trwa pokaz tańca indyjskiego, więc większość gości jest na zewnątrz. Jednak M zauważa masakrę i wpada w szał. Bez względu na to, jak bardzo James stara się ją pocieszyć, nie udaje mu się. Następnego ranka cała grupa zostaje schwytana i przywieziona na posterunek policji. Wkrótce podchodzi do nich detektyw Trash i mówi, że tym razem przekroczyli granicę. W konsekwencji zostaną ukarani. Następnie scena zostaje przeniesiona do sali egzekucji, gdzie cała grupa zostaje ustawiona w szeregu i brutalnie zabita. Ale potem kamera przesuwa się na widownię i dowiadujemy się, że pierwotna grupa wciąż żyje. Okazuje się, że po raz kolejny zapłacili rządowi w zamian za wolność. Później James wraca do domu i zastaje swoją żonę gotową do wyjścia. Wygląda na przestraszoną i nie chce tu dłużej zostać. Co zaskakujące, James nawet nie próbuje jej powstrzymać i mówi: Litolka jest teraz moim domem. Po jej odejściu spotyka Gabi na plaży. Rozmawiają przez chwilę, po czym dziewczyna prowadzi go do swojego pokoju. Tam daje mu lokalny narkotyk, który spożywa. To sprawia, że jest bardzo podekscytowany i oboje uprawiają namiętny seks. W miarę upływu dni James staje się coraz bardziej zintegrowany z grupą i wydaje się cieszyć życiem. Przez większość czasu jest na haju, ponieważ uzależnił się od narkotyków. Pewnego dnia, podczas spotkania grupy, jeden z członków sugeruje, aby porwać detektywa Tresha i wyeliminować go.
Reszta zgadza się na to bez wahania, w tym James. W następnej scenie grupa udaje się na posterunek policji i siłą porywa detektywa. Następnie zabierają go do swojej willi i zaczynają się nad nim znęcać. James po raz kolejny zażywa narkotyk i wpada w szał. Bije biednego detektywa, a nawet oddaje na niego mocz na niego. Pozostali członkowie również idą w jego ślady i zaczynają oddawać mocz. Wkrótce potem Gabi zdejmuje maskę detektywa, a James jest zszokowany odkryciem, że mężczyzna to nikt inny jak jego klon. Czując się upokorzony i zdenerwowany, szybko wycofuje się do swojego pokoju. James zdaje sobie sprawę, że grupa jest zbyt niebezpieczna, by przebywać w jej pobliżu. Odzyskuje więc swój paszport, który ukrył pod zlewem i postanawia opuścić kraj. Później po cichu wsiada do autobusu i udaje się na lotnisko. Niestety, zła grupa dowiaduje się o tym i podąża za nim. W połowie drogi przechwytują autobus, a Gabi celuje w Jamesa, zmuszając go do wyjścia. Następnie zmusza go do przejścia całej drogi do ośrodka, podczas gdy ona podąża za nim swoim samochodem. W dogodnym momencie James próbuje uciec, ale Gabi strzela i rani go w nogę. Mimo to zapuszcza się głęboko w las, aż traci przytomność z powodu poważnej utraty krwi. W tym momencie cała nadzieja wydaje się być stracona i wydaje się, że James umrze. Ale na szczęście dwaj dobrzy Samarytanie zauważają go i przyprowadzają do swojego domu. Tej nocy James doświadcza przerażających koszmarów, które obejmują popełnione przez niego morderstwa. Widzi także zbliżającego się do niego syna farmera. Właśnie wtedy budzi go dźwięk klaksonów. Kiedy powoli wychodzi z domu, znajduje całą grupę czekającą na niego. Następnie Gabi podchodzi i mówi, że chce zagrać w grę. Jeśli James zwycięży, zostanie w pełni zintegrowany z ich grupą. Zasady są proste, będzie musiał zabić psa. Następnie wyprowadza psa, który okazuje się być nikim innym jak klonem Jamesa, przywiązanym do smyczy. Klon wydaje się być agresywny, ponieważ jest mocno odurzony. Przerażony James odmawia wzięcia w tym udziału, mówiąc, że chce wrócić do domu. Ale kiedy klon go atakuje, nie ma innego wyjścia, jak tylko walczyć. Pomimo odniesionych obrażeń, kończy się to śmiercią klona w makabryczny sposób. Po walce James jest zakrwawiony i ma traumę. Gabi podchodzi do niego i robi coś dziwnego. Rozmazuje jego krew na swojej klatce piersiowej i zaczyna karmić go piersią. W ostatniej scenie grupa pakuje swoje rzeczy i udaje się na lotnisko, ponieważ ich wakacje w końcu dobiegły końca. Wszyscy rozmawiają ze sobą, ale James wydaje się milczeć. Wciąż jest zszokowany tym, czego doświadczył w Litolka. Niedługo potem docierają na lotnisko i wszyscy wsiadają do swoich samolotów. Jednak James po prostu stoi w poczekalni. Po chwili bierze taksówkę i wraca do ośrodka. Być może czuje się tak winny, że nie chce stawić czoła swojej rodzinie, albo zaczął lubić ten kraj i wcale nie chce go opuszczać. Film kończy się, gdy James relaksuje się na plaży w strugach deszczu. Nadal nie jest pewien, dokąd zmierza jego życie. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.